Z drugiej strony kamery będę Wam opisywać znalezisko nieprzyjemne mocno. Zaskoczenie tym większe, że 2 dni temu oglądałam słój, pokazując go z dumą, więc miałam wtedy okazję przyjrzeć się wszystkim częściom gałązce bluszczu z nowymi przyrostami. Fantastycznie zaadoptowany cis, przeniesiony ostatnio dopiero z balkonu, z donicy, a o niego się najbardziej martwiłam, jak się przyjmie, czy nie będzie zaraz właśnie gnił. To już było z 2-3 tygodnie temu, przy takim pierwszym przymrozku, który miał miejsce. No ale co my tutaj mamy na pierwszym planie? Pleśń i to jest taką piankową na młodej gałązce Hamedory. Palemka naprawdę nieźle sobie radziła. Byłam nawet dumna z tej młodej witki, która się z takiego szpikulca rozwinęła. Zresztą tu wypatruję, kolejny jest przyrost taki ostro zakończony. To będzie później tak wachlarzem się otwierał. No ale co zrobić? Pojawiła się pleśń. Trzeba usunąć cały ten pęd i jeszcze obawiam się, co będzie niżej. A najbardziej się niepokoję, czy nie przeszło w międzyczasie gdzieś obok, nie zainfekowało słoja. To będę musiała obejrzeć na spokojnie. Kamerki niestety nie dam rady umieścić wewnątrz, więc następne oględziny już będą po usunięciu i wtedy się okaże, z czym mam do czynienia i jak bardzo rozległa jest infekcja. A tak się pięknie zapowiadało. Pęd okazał się totalnie zgniły. Odpadł, kiedy tylko chwyciłam za górę. Ta jasna zieleń to jest młoda kolorystyka. Gdyby mi ciemna gałązka tak wyblakła, zrobiła się taka jasno-zielona, no to bym mogła pomyśleć, że coś się dzieje, ale ten młody kolor jest taki od początku właśnie. Dosyć są marne w dotyku. Może nie już zupełnie zeschnięte, ale takie jakieś wiotkie. Zwykle mają inny turgot i no też nie macałam akurat tej gałązki ostatnio.
Zaraz sprawdzę, jak się miewa reszta tam wewnątrz. To jest młody pęd, który pójdzie, miejmy nadzieję, w lepszym kierunku. A na razie czas sprawdzić, co tam się wydarzyło na styku z ziemią. Korzeń nie jest przegniły. Wygląda normalnie. Inaczej bym... Znaczy, gdybym zobaczyła taki, przesadzając roślinę, to nie pomyślałabym, że cokolwiek się dzieje. Aczkolwiek, moment, tutaj trochę za miękki, ale to już pod naciskiem moim, więc no, siłą rzeczy się złamał. Sprawdzę jeszcze. Nie, no twardo się trzyma i nie był ani obślizgły, ani jakiś zbyt miękki, ale to miejsce, z którego wyrasta roślina, no zdecydowanie aż do samego zakończenia się rozlazło. Trochę zdrewniała końcówka, natomiast no dalej te wszystkie włókna wyglądają na o, tak, one wyglądają na chore, rzecz jasna, ale zobaczcie, ten kożuch pleśni pod wpływem wentylacji powietrza się tak jakby obkurczył i to wskazówka moja, że jeżeli nawet przewietrzycie słój, albo i on by zniknął, ten kożuch, albo nawet by to w innym przypadku dało się usunąć tą taką łuskę, to i tak, i tak to, co się dzieje w środku, no tu widać, że nie pozostawia złudzeń. Zupełnie odbarwiona końcówka. Nie ma totalnie jakby już aktywności takiej witalnej. Tu nie miałoby czym ciągnąć soków. To woda jest tam jakaś zgnita, więc nie o takie soki chodzi. A nie wiadomo, czy by się zeschły liście na skutek braku wody, czy też wcześniejszy niż ten brak drożności byłby proces gnilny, bo chyba jednak tak. Aczkolwiek liście nadal jeszcze nie pokazały, że coś idzie nie tak. Gdyby nie ta pleśń, to taka roślina w doniczce Byłaby pewnie dalej jeszcze rokująca, ale podejrzewam, że ta pleśń jest właśnie wynikiem tego, co się tutaj w środku wydarzyło. Że jakby pleśń była z efektem, nie przyczyną. Tam procesy gnilne nastąpiły i w doniczce nie byłoby tego widać, a w słoiku ze względu na specyficzne warunki pokryła się gałązka tą pleśnią, która poza słojem, jak widzicie, zniknęła. Już teraz wymacane maksymalnie, no ale tak badam jeszcze i chciałam pokazać, jaka to jest struktura, więc naprawdę trzeba uważnym okiem <laughs> sprawdzać stan, bo tylko tak można, przecież nie będziemy za każdym razem rozgrzebywać. No chyba że są jakieś symptomy, to wtedy na etapie stabilizacji oczywiście. Ja tutaj nie będę teraz dalej filmować tego, co pod ziemią, bo w międzyczasie mi się oczywiście ta ziemia rozsypała, kiedy wyjmowałam dosyć rozłożyste korzenie. Nawet bym powiedziała, że bardzo obfite. To pozostałość jeszcze po innych gałązkach. Te wyglądają dobrze, ale to już też tego nie można być zawsze pewnym, jak widać. Będę się im bliżej przyglądać od zewnątrz, ale tak na etapie tej kontroli to nie mam już tutaj powodów do niepokoju. Najważniejszy dla mnie cis, on istotny, bo to dla mnie ważne sentymentalnie szczepka z działki teściów, a inne rośliny w razie czego mogę zastąpić. Bardzo się cieszę też bluszczem, którego odmiana wydała mi się ciekawa i gdy wypatrzyłam na wymianie roślinnej takie łezkowate listki, to przygarnęłam. Tutaj jasnozielony to jest nowinka w słoju rozwinięta, a ten poniżej to jest też nowy przyrost, ale już u mnie w domu. Więc również chciałabym, żeby się uchował. No i będę dalej kibicować także palemce, ale no tu z tym się pogodzę i oby nic więcej się nie wydarzyło. Już jedna awaria na słój wystarczy.